Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Wiecie Państwo, zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie to, co powiedział marszałek Czarzasty w odpowiedzi na te wszystkie obrony Ziobry, te histerie, te dyskusje o tym, że Ziobro umrze w więzieniu, prawda? I dlatego absolutnie nie może mieć zdjętego immunitetu. Ale to, co powiedział Czarzasty, i zaraz wszystko sobie przypomniałem. Państwo już o tym słyszeli, ja to usystematyzuję. Słyszałem o tym, co mówił Kaczyński o wyłączeniu pana sędziego ze względu na jego mamę. Pan sędzia mu się nie podobał. Ja rozumiem, że pan sędzia, gdyby coś zrobił i gdyby miał ewentualnie jakieś tego typu powiązania czy działania, które wyłączałyby obiektywizm w sprawie, którą prowadzi, to rozumiem, ale mama. Wiecie, to wygląda słabo, ale tutaj jest kwestia Ziobry. I to, co usłyszałem od Czarzastego, ma rację. Słuchajcie.
Łeb, to ci go odstrzelimy. Pamiętasz, jak o 6 rano prowadziłeś mi do domu policję, jak położyłeś na ziemi moją żonę gołą, jak wszedłeś do sypialni mojej córki, jak wszedłeś do sypialni mojego syna. Pamiętasz to? Pamiętasz, jak leżałem na podłodze, a ludzie, którzy za twoją wiedzą weszli do mnie do domu, trzymali mi pistolet przy głowie i mówili, jak podniesiesz łeb, to ci go odstrzelimy. Pamiętasz to? Więc jak ludzie się teraz pytają, czy byłeś w stanie być szefem grupy przestępczej, czy byłeś w stanie wykorzystywać ludzi, to ja ci powiem, byłeś w stanie. Budapeszt cię nie uratuje. Jak podniesiesz łeb.
Szanowni Państwo, jak sobie przypomnę, że za pierwszym razem chciano zastrzelić mi psy, jak zobaczyłem, że oni wskakują przez płoty, wyszedłem przed dom, stanąłem przed drzwiami i musieliby do mnie strzelać. Kazali mi się położyć, nie chciałem się położyć i w tym czasie były zamykane psy. Psy w końcu zostały zamknięte do małej łazienki. Psy, dwa wielkie Kaukazy, które przerażone chciały mnie bronić. Zawsze biegały po dworzu. Słuchajcie Państwo, naprawdę ja nie jestem człowiekiem, który wam jakieś opowiadał bzdury, które w tej chwili są modne w internecie, tylko one zawsze biegały po dworzu już od samego rana, dużo wcześniej, bo zawsze budziły nas tak przed piątą. I tutaj akurat tego dnia były w domu. Gdyby były na dworzu, byłyby zastrzelone. To byłoby oczywiste. I ci kontrterroryści wściekli na mnie, kazali mi się położyć. Ja rozłożyłem szeroko ręce, żeby również mieli problem z tym strzelaniem, bo z tyłu były psy. W domu te psy zostały naprawdę jakimś niezwykłym wysiłkiem schowane. I wtedy, kiedy już te psy były schowane, oni, mimo to, że było zimno, ja byłem tylko w spodniach od dresu i w koszulce, kazał mi się położyć przed domem na ziemi. Ja nie chciałem, ale widziałem, że oni są zdesperowani. Rzeczywiście zrobiłem krok do przodu, ukląkłem i oni mnie rzucili na ziemię i jeden złośliwie skoczył mi nakolennikami, tymi ochraniaczami na żebra. Chrupnęło, czułem. To było specjalnie, nie musiał tego robić. Później trzymali mnie leżącego. Tutaj z domu krzyczano, że to jest bandytyzm. I dopiero później zabrano mnie z tego zimna, z tego mrozu. To był styczeń. Posadzono w takim jakby przedpokoju, gdzie też było zimno. Oczywiście z kajdankami skutymi z tyłu, nie dano żadnego okrycia, nic z niej, nic. Później przyszli ci ludzie z CBA. Było razem ze 30 osób, pełne podwórko. Posadzono mnie już w pokoju z kajdankami spiętymi z tyłu oczywiście. Leciała mi krew z nosa. Obtarto mi tą krew. I pamiętam te wszystkie rzeczy, jak chodzono ze mną do toalety, chodził ze mną jeden z tych ludzi, a ja poznałem go po takich wąsach, które byłem i mówię, przecież ty ćwiczysz na Torwarze. I ja tam do ciebie przyjdę za to, że tak się do mnie zachowałeś, za to, że mi skoczyłeś i mi pękły żebra. Nie musiałeś tak robić. Ja nie byłem zagrożeniem żadnym. Wiesz, przestań takie dyskusje. Ale to jeszcze nie było tak źle. Siedzieli u mnie cały dzień, przeszukiwali wszystkie książki, wszystko robili, szukali pieniędzy. Pokazałem im, że mam 7 tysięcy, ja sam pokazałem 7450 euro. Byli zdziwieni, tak mało? Ja mówię, to jest duża kwota. To nie jest mało.
I wiecie Państwo, po tych kilkunastu godzinach byłem w takiej formie, że najpierw powiedzieli, że muszę pojechać do szpitala i to ich była decyzja, czy ja powinienem pojechać do szpitala, czy nie. Nie było adwokata, nie było nikogo. Nie chcieli dopuścić Janka jako redaktora naczelnego. I szpital, lekarz w szpitalu wypisał mi ileś leków i pojechałem do Katowic. Tak, ale wtedy jeszcze było w miarę normalnie. Oczywiście jechałem skuty już później kajdankami z przodu, trzy samochody, wszystkie na kogutach. Jeździliśmy na stację benzynową w jakieś załatwienie spraw fizjologicznych, ale to była noc. I wiecie Państwo, drugim razem znowu taka sama sytuacja. Znowu wskoczyli ci ludzie i ja jednego psa zdążyłem wziąć na ręce i go wrzuciłem dosłownie do kolejnego pomieszczenia. Kręgosłup mi walnął. Ja poczułem straszny ból i upadłem. Upadłem, nie mogłem się podnieść. Podbiegli do mnie, zaczęli mnie na siłę podrywać, pionizować. Ja mówię, zostaw mnie, mnie strasznie boli. Ja nie mówię, nie udawaj, wstawaj, nie udawaj. W końcu widzieli, że ze mną jest naprawdę źle, wezwali pogotowie. Zakutego w kajdankach na rękach i nogach zawieziono mnie do szpitala bielańskiego. Psy były schowane, psów już nawet rewizji nie zrobili w domu wtedy. Już nie robili rewizji, tylko mnie zabrali tym pogotowiem. W szpitalu bielańskim trzymali mnie w szpitalu covidowym bez maseczki. Przyszedł lekarz i zrobił mu awanturę i mówi, co to znaczy. Proszę rozkuć tego człowieka i proszę dać mu maseczkę. Sami mieli, bo sami, wiecie Państwo, zamaskowani. Badali mnie tam cały dzień. I byli bardzo wściekli, dzwoni do pani prokurator, że jest jakiś kłopot, że są problemy, no bo coś się wydarzyło. Moja pani adwokat nie przyjechała, bo pani adwokat była z CBA związana. Jak pamiętacie, już wiecie, ja wtedy tego nie wiedziałem. Nie było jej tam, bo gdyby ona była, to pewnie by to wszystko inaczej się musiało potoczyć. I lekarze po zbadaniu mnie rezonansem magnetycznym, innymi tutaj działaniami i innymi tymi badaniami napisali, że muszę przebywać w pozycji leżąco-siedzącej i jeżeli dali mi zastrzyki przeciwzakrzepowe w brzuch koniecznie, dali mi szereg leków, naprawdę bardzo dużo tych leków, no i że praktycznie powinienem być w szpitalu. Do tego szpitala bielańskiego przyjąć mnie nie mogli, bo to był szpital covidowy.
Tak, a ja nie stwierdzono u mnie COVID-u. I w takim wypadku oni doszli do wniosku, dzwonili, dzwonili, dzwonili. Ja tam bardzo długo leżałem w izbie przyjęć, chodzili obok mnie ludzie, mnie pilnowali kilku tych ludzi z długą bronią w tym ubraniu, tych kontrterrorystów. I wiecie Państwo, zawieźli mnie do szpitala na Solcu. Karetką pogotowia, w asyście samochodów CBA, na noszach oczywiście, w tej karetce też wynieśli mnie na noszach w szpitalu na Solcu. I w szpitalu na Solcu był doktor Kania. I doktor Kania mówi, to tak przyszedł do mnie na ty, mówi, to ja cię tutaj teraz jeszcze będę badał. A mnie powiedziano, że jadę do szpitala na Solcu, bo tam mnie położą. No bo tam mnie położą do czasu decyzji prokuratora, co ze mną zrobić. No bo jak to będzie wyglądało? No jednoznaczna decyzja, dokumenty wzięli ci ludzie z CBA, pani Stopa. Tak. No i tam, szanowni państwo, ten pan mówi, że będzie mnie badał. Ja mówię, zrozumiałem, o co chodzi i mówię, panie doktorze, jeżeli pan chce mnie położyć na oddziale, to bardzo proszę, ale badać to może za chwilę, jak będę na oddziale, bo ja już jestem zbadany, tu jest dokumentacja, wszystkie ma pan badania. Mnie te badania nie obchodzą, ja będę pana sam badał. Ja mówię, nie. Mówię, to ja panu może najpierw dam zastrzyk, żeby było jakoś, żeby pan się lepiej poczuł. Ja panie doktorze, mówię, dostałem już tyle zastrzyków, wyjechałem stamtąd przed pół godziną, zrozumiałem, o co chodzi, mówię, na razie, dopóki nie przyjedzie moja obrończyni, to ja bym prosił pana doktora o wstrzymanie się z tymi wszystkimi działaniami. I on się wściekł i mówi, ty jak ty będziesz tak robił, to będziesz konwojowany na siedząco. Ja zrozumiałem, o co chodzi. Była między nim a mną awantura i wiecie, co on zrobił? On przepisał wszystkie leki o tym, między innymi o tym, że grozi mi zakrzepica. Przepisał, że on to robi i zgodził się na to, żeby mnie konwojować do Lublina. I oni czekali, kiedy na izbie przyjęć szpitalu na Solcu, ironia losu, byłem tam drugi raz, bo byłem tam wcześniej, <laughs> jak się urodziłem, bo tam się urodziłem w tym szpitalu i więcej bym nie byłem. I wtedy poczekali, kiedy nikogo nie ma. Wywieźli mnie na tych noszach przed izbę przyjęć. Tam już czekali, żeby było pusto. Zdarli mnie z tych noszy i na siłę we czterech wcisnęli do samochodu. Wcisnęli mnie do samochodu z wenflonem w ręku, wbitym, skuli mnie kajdankami i wieźli mnie z groźbą zakrzepicy w nogach, bo to są te dokumenty. Wieźli mnie, bardzo bolała mnie głowa, oni siedzieli obok mnie, dwóch takich silnych ludzi. Ja prosiłem, żeby przyciszyli muzykę, bo włączyli strasznie głośną muzykę, jakieś bzdurne rzeczy.
I on odwracał się w głowę, ten z prawej koło kierowcy siedział, tak się śmiał. Mówi, słucham, nie słyszę, słucham, mów głośniej, nie słyszę. Wiecie, tak myślałem sobie, żeby wyrwać ten wenflon nawet i może by się skończyła ta tragedia. Nie miałem jak, bo miałem skute te ręce. Nóg nie miałem skutych wtedy. Miałem skute te ręce, ręce miałem skute. Zawieźli mnie do Lublina. Zawieźli mnie do Lublina. Aha, prosiłem jeszcze o wodę i ten bydlak odwrócił się, mówi, a co jak K, jestem żywiec? Nie dali mi wody. Dobra, nie dali mi wody. Ja to wszystko, szanowni państwo, opisałem i mówiłem zaraz po tym, co się stało. Są na to dowody, bo to jest w aktach sprawy. Ja na to się skarżyłem. I w Lublinie wzięto mnie, szanowni państwo, wyciągnięto, najpierw pojechaliśmy pod siedzibę CBA i tam wyszła pani Stopa i przez otwarte okno samochodu kazała podpisywać mi jakieś dokumenty, kiedy tam siedziałem w tym samochodzie. I ja nie powiedziałem, że nic nie będę podpisywał. Po pierwsze, nie mam tu teraz tutaj okularów, po drugie, jestem w bardzo złej formie. Nic nie podpisywałem. Zawieźli mnie do jej izby przyjęć policji. Szczęśliwi, zadowoleni. I w tej izbie przyjęć policji wyciągnęli mnie. Ja się opierałem. Powiedziałem, wieźcie mnie do szpitala. I oni mnie kopiąc, tłukąc, rwąc na mnie ubranie, ciągnęli mnie po ziemi, po schodach później, bo tam się po schodach takich betonowych wciąga i rzucili mnie pod dyżurkę, tak, z takim okienkiem. No, tam na ziemię rzucili mnie. Porwane miałem ubranie i jeden z tych bydlaków tak wziął od mojego dresu, który tutaj był urwany, taki zamki błyskawiczne, taka jaka dziura, tak spojrzał i tak rzucił na mnie, mówi, tandeta. Tak. Pamiętam to. Wyzwali mnie od Żydów, mówi, książkę? Książkę to ty w Izraelu sobie z Pińskim wydasz. Tu niedaleko jest Majdanek, pamiętaj. Słuchajcie, byłem, rozumiałem i nie pozostawałem dłużny, mówiłem na nich złe rzeczy. Mówiłem, są oprawcami, mówiłem, są gestapowcami. I szanowni państwo, policjanci, którzy zabrali mnie do środka i tam musiałem się rozebrać i tam stało chyba 5 czy 6 tych ludzi, może więcej z CBA, patrząc tak. Policjant powiedział, będę go pamiętał do końca życia, mówi, a co to jest? Cyrk? Wy. Jeden zostaje. Porządny stary policjant i oni wyszli, byli zdziwieni. Jak ja się rozbierałem, ten policjant zobaczył, że mam wenflon i mówi, co to jest? Co to jest? Czy wy wiecie, co wy robicie? Ja nie przyjmuję tego człowieka. I nie przyjął mnie do tego. I wiecie co? Zabrali mnie. Ściągnęli mnie jak zwierzę znowu po tych schodach. Znaczy zwierzęciu tak się nie robi nawet, nie wolno. Żadnemu, nikomu nie wolno tak robić. Znowu wcisnęli mnie do tego samochodu i zawieźli mnie do szpitala.
I nie byłem w szpitalu w środku, tylko przed szpitalem, przed izbą przyjęć zawołali jakiegoś sanitariusza czy jakąś osobę, która w samochodzie z tyłu wyjęła mi wenflon. I przywieźli mnie z powrotem do izby policji. To wszystko trwało długo, praktycznie bez wody, bez niczego. I tam, szanowni państwo, znowu ta sama bluzganie, awantura, ciągnięcie, rwanie ubrania, wrzucanie pod tą dyżurkę. Policjanci przyjmują mnie i czytają, że ja muszę mieć zastrzyki w brzuch. Te przeciwzakrzepowe, bo akurat już był ten termin, już te godziny minęły od czasu, to już była późna noc, już prawie doba mijała od tego, kiedy oni się mną zajęli. I wiecie państwo, przyszedł do mnie jeden z nich i mówi, ale ty jesteś twardy, jak ty się zachowujesz? Nie wziąłem takich ludzi. Tomek, my już tutaj przestawimy, weź ty sobie sam zrób taki zastrzyczek mały brzuch, to dla ciebie to jest drobnostka, co? Powiedziałem mu brzydko, co ma zrobić. Wściekli, zmienił ton, zabrali mnie i jeszcze raz mnie zawieźli do szpitala innego. Zawieźli mnie jeszcze raz do szpitala i w tym szpitalu, w samochodzie CBA podwinięto mi ubranie i zrobiono mi zastrzyk w brzuch w tym samochodzie, ten przeciwzakrzepowy. I szanowni państwo, z powrotem wieźli mnie do tej izby policji i dzwoniono przy mnie do jednego z jakichś bardzo ważnych policjantów w Lublinie, kłócono się, krzyczano, że mają mnie tam przyjąć. I ci policjanci przyjęli mnie, dali mi takie czyściutkie ubrania, nowy dres, rozpakowali wszystko, pokazali, byli dla mnie bardzo mili, bardzo grzeczni. Czułem się, ja rozumiem, jak czuli się oficerowie, którzy byli wzięci do niewoli przez SS, a trafiali do oflagu <laughs> Wehrmachtu. <laughs> Żartuję. Przepraszam za porównanie policjantów. I szanowni państwo, ci policjanci od razu wezwali do mnie pogotowie. Od razu, kiedy tylko wyjechało CBA. Przyjechało pogotowie, długo byli ci lekarze, bardzo jestem wdzięczny. Dali mi blokadę w kręgosłupie, dali mi środki przeciwbólowe, przepisali mi na ileś dni te leczenie. I następnego dnia doszedłem o kulach, bo dali mi kulę, bo nie mogłem chodzić. I doszedłem do pani Siwiec. Byli już inni, do pani prokurator Siwiec, która <laughs> razem z moją panią adwokat odgrywała ten cyrk. Ja mówiłem, że to przesłuchanie dzisiaj nie ma sensu, bo jestem bardzo chory. Jestem po całej dobie, jestem pobity, zgłaszam pobicie. Wszystko to opowiedziałem, zgłosiłem i zażądałem zabezpieczenia monitoringu. I wiecie, co się stało? Pani Siwiec nie zabezpieczyła monitoringu.
Nie zabezpieczyłem monitoringu. Ten lekarz Kania, który sfałszował to wszystko, była sprawa w prokuraturze w Warszawie, kiedy ja siedziałem w areszcie. Nie miałem możliwości reagować. Lekarz Kania został, sprawa została umorzona. Była sprawa w tym czasie przeciwko pani Siwiec. Została wysłana do Ostrołęki. Pan prokurator Ziarkiewicz wysłał. No, moja pani mecenas jej nie dopilnowała, no bo była przekupiona przez CBA, jak wiecie. Tak wyglądają te rządy pana Ziobry. Tak wyglądało. A później zostałem wsadzony na 11 miesięcy bez możliwości kontaktu z najbliższymi, bo między innymi pani adwokat tego samego dnia zeznawała, żebym nie kontaktowały się ze mną moi członkowie rodziny. Założyli <laughs> też podsłuchy, bo to będzie groźne. No i tak to wyglądało. A później włożono mnie też do szpitala. Wielokrotnie do różnych szpitali pod konwojem, bo byłem chory. Po prostu byłem chory. Służba więzienna napisała, że nie wolno mnie konwojować pod groźbą zagrożenia życia. Służba więzienna tak napisała. Pani Siwiec nie mogła mnie przerzucać z więzienia do więzienia. To nie koniec tego, było więcej. Rozumiecie? Ziobro, to ty. I to, co zrobiłeś panu Czarzastemu, i to, co zrobiłeś setkom różnych ludzi, może tysiącom różnych ludzi, to nie jest zemsta. Ty przynajmniej masz świadomość, że masz obrońcę, masz sąd. Wiesz co? Nie wiadomo, co ten sąd zrobi i co ten sąd powie, czy masz iść siedzieć, masz być aresztowany, czy nie. I ja tej możliwości nie miałem. Po mojej sprawie aresztowej pani Siwiec, pani prokurator nie czekała na to, co powie sędzia. Stanęła przede mną triumfalnie i powiedziała do widzenia. I poszła, rozumiecie? I ja już wiedziałem, co będzie. I wyszedł. Schowała dokumentację medyczną ze szpitala bielańskiego. Dopiero później ją dołączyła. Rozumiecie? Była tylko dokumentacja od lekarza Kani, który się zgodził. I był jakiś pan anatomopatolog, który mnie nie widział, nie badał mnie, ale na podstawie dokumentacji, którą dostał od lekarza Kani, stwierdził, że mogę siedzieć. Pan tak nie ma, panie Ziobro. Pan ma zupełnie inaczej. No i teraz ja jestem terminalny, bo przed więzieniem było normalnie, przed aresztem. Teraz jest tak, jak jest. I wy będziecie mi mówili o tym, że wy jesteście zagrożeni, że Ziobro jest zagrożony. Powiedzcie, że chociaż pół słowa tutaj skłamałem w tym momencie. Są dokumenty i są na to bezpośrednio te skargi, które składałem. I one są.
One nie zginą. One są w aktach. Dlatego, panie Ziobro, niech pan się nie boi. Teraz jest inaczej. Nie zrobią panu tak jak mnie. Tyle, szanowni państwo. Nie chciałem tej martyrologii, ale jak słucham tego, co oni mówią o Ziobrze, a jak się zachowywali, jak to funkcjonowało, to się czuję średnio. No, szczególnie, że dostałem ostatnio ten wyrok, prawdziwy wyrok, bo mam tą kardiomiopatię rozstrzeniową. Wygooglujcie sobie, zobaczycie. Tak, lekarze w więzieniu mówili, że muszę koniecznie, niech pan idzie, niech pan leczy serce i niech pan leczy płuca. Pomagali mi jak mogli. Chodziłem 11 miesięcy na tramalu, 2 razy dziennie. Między innymi Wąsik patrzył, czy jestem zdrowy, czy nie, jak ja funkcjonuję, bo chodziłem o kulach. Na wolności trochę mi się zrobiło lepiej, no ale sypnęła się reszta. I to jest wasza wina i wy za to będziecie odpowiadać. Także nie dziwię się panu Czarzastemu i innym tego, co do was mówią. Teraz Ziobro boi się, po prostu się boi. My tym samym nie odpłacimy. To wyszł normalny sąd. Po prostu normalny sąd. Dziękuję Państwu za uwagę. Przepraszam, że zająłem sprawę, zająłem czas moją sprawą, ale wiecie, i w kontekście tego, że jakieś paszkwile są na mnie pisane, że ja udaję, że robię jakieś inne rzeczy. Ja upoważniam wszystkich, kto tylko chce, to wglądu w moje badania medyczne. Wszystkich. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia Państwu.